W końcu mam przerwę od nagrywania. Czekaj! To już się nagrywa? Hejka widzowie! Dzisiaj będziemy występować z Sigmą E A, który właśnie wygląda jak Bombardiro Crocodilo. No. No i dzisiaj gotujemy to tort lodowy. A nie, nie mogę się bardzo doczekać. Więc, więc idziemy. Więc co nam będzie potrzebne? Na pewno lody. U, nie mamy składników. Mamy składników. Składników. Dobra. Widzowie. I teraz niech on, on ma, właśnie Sigma E A ma now, nowy, ma żywy samochód. Na, a on ma na imię um, kurde, zapomniałem. Blazik, pojaw się. Chodź tu. Idziemy i włączamy muzę. Pidi, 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 pidi. Jesteśmy na miejscu. Pora y, wziąć się za zakupy. Hmm. Zobaczmy, co tam jest. Za zimno, za gorąco. Dobra, idziemy dalej. U, program jakiś w kinie jest. Idziemy obejrzeć. Wow. Hmm? Odkrywa on coś. A? Okej. O? Zatruł się?
Um, Okej. Ten film robi się coraz dziwny, więc... Więc teraz, dzisiaj odwi- musimy zobaczyć, czy da się tutaj znaleźć jakieś składniki. Pójdziemy do otchłani. Ej, jesteśmy w otchłani! Cześć, otchłanio. Zobaczmy, czy da się tutaj coś złowić. Zobaczmy. Łanie! Uch! Na szczęście się tepnąłem. Gdzie jest Wolf? Gdzie jest... Gdzie jest Sigma Ea? Sigma Ea, gdzie jesteś? Ja wciąż tu jestem. Dobra. Czekamy na niego. Co jest? Co jest? Co ty robisz? Co to jest za motocykl? Co to jest? Dobra. Jedziemy. Pff, Blezik. No, jedź w końcu ostrożnie. Dobra. Banany. Składniki. O, jest cukier. Hmm. Mąka. Smalec jeszcze. Smalec jest! Dobra. Em, dzień dobry. W czym mogę pomóc? Ja bym zapłacił za to. Proszę. Ja tylko to. Ile mam płacić? Osiem milionów? Dałem, nie jeden bilion.
Dziękuję, nie ma za co. Dobra. Dobra, idziemy. Subujcie agenta Bananana. Jestem właśnie Sigma Ea. Miło was poznać. Blazik, jedziemy. Bim, bim, bim. Blazik! Nie wiem, Blazik to jest jakiś świro samochód. Pi, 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 pi. Co ty robisz? Powiedział, że jedzie na skróty. Łop! <laughs> Blazik! Co ty robisz? Gdzie ty jedziesz? Gdzie ty jedziesz? Blazik, przestań! Widzowie, coś troszkę jest dziwnego z tym Blazikiem, bo on zaczyna troszkę yy, świrować. A! Wow. Co to to było? Widzowie, na pomoc! Stop! Blazik, stop! Blazik, czy to jest dobry pomysł, żeby jechać na górę taką? Blazik, nie! Nie! O, o Boże, moje ciało. Pora gotować. Chodź. Ten samochód robił coś fajnego. Blazik, co ty zrobiłeś? Czy ty jesteś jakiś normalny? Czy ty jesteś jakiś normalny? Czy ty jesteś... Dobra.
Blazik musi nauczyć się troszkę normalnie jechać, bo on normalnie ześwirował. Normalnie ogień wypuścił. Uuu. Jezu, chciałem w końcu dojechać do domu. Pff. Jaki Blazik! Co ty robisz? Jest dom! Dom Oliwiera! Nie tutaj! Pff. Jesteśmy. Czas, czas rozłożyć składniki. Dobra, chodźmy do kuchni. I użyjemy packi packowatej packowatości. I eksplozji bombowca bombowo. Dobra. Rozkładamy my składniki. O, to, to, to. Miesza, mieszamy packą packowatą packowatości. Packo, packowato, packowatości. Jest! trzy, dwa, jeden. Pacaka bum, szakalakam, pam, szaka, pa, pam. Okej. Dobra, to ja użyję siekiery yy, motyki. Dobra, używam siekiery. Dobra, przecinaj. Cich, ciach, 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 ciun, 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 ciun. Wow! Wow! Wow, jaki piękny tort. Jedzmy. Om, nom, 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 nom. Pyszny. O, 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 o. Uj, przepraszam. Dobra, posprzątamy to. Więc widzowie, dzi to jest ostatnia część naszej serii, to znaczy pierwszego sezonu. Więc będziemy się widzieć w pier- całym pierwszym sezonie. Dziękujemy za oglądanie. No i będzie drugi sezon. Dziękujemy za oglądanie i i i wybierzcie tam, już nie wiem. Koniec. Dziękujemy za oglądanie. Cześć.